Tak, słucham?
Dzień dobry, z tej strony Radek Murawski, Piast Gliwice.
Dzień dobry.
Yy, Słyszałem, że jest Pan naszym karnetowiczem i chciałbym Panu bardzo yy, za to podziękować i, i zaprosić serdecznie na kolejny mecz, bo wiem, że jest Pan yy, wiernym kibicem Piasta i za, na każdym meczu Pan jest, więc chciałbym tylko w roli przypomnienia, w sobotę o dwudziestej trzydzieści gramy ważny mecz z Wisłą Kraków i, i chciałbym Pana serdecznie zaprosić na ten mecz.
<laughs> Mnie nie ma co zapraszać, ja jestem obowiązkowo.
<laughs> No to się bardzo cieszę. W takim bądź razie widzimy się w sobotę na stadionie.
Ja jestem obowiązkowo, nie ma opcji takiej, no przecież to, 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 to nie, nie ma zlituj się, trzeba krzyczeć, gardło drzeć, wspierać.
Dokładnie, dokładnie.
A mecz mamy ciężki, nie?
I wspierać klub. Tak jest, ale damy radę.
Dobra, trzymamy kciuki.
Super, super, dziękuję, miłego dnia życzę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pozdrawiam.
Czołem.
Dzień dobry panie Januszu, Radek Murawski z tej strony. Piast Gliwice. <laughs> Witam, witam.
Halo?
Dzień dobry, dodzwoniłem się do Ani.
Tak.
Z tej strony Radek Murawski, Piast Gliwice.
Dzień dobry.
W sobotę o dwudziestej trzydzieści, żeby nas pani dalej wspierała i, i kibicowała nam jak najgłośniej.
Zawsze wspieram. Super, fajna inicjatywa.
Super, super, bardzo się cieszę. W takim razie widzimy się w sobotę o dwudziestej trzydzieści na Okrzei.
Dziękuję.
Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że yy, w późniejszym czasie każdy z zawodników będzie miał taką okazję jak ja dzisiaj i, i że będziemy zapraszać tych kibiców.